Cześć, nazywam się Ania Bartosińska i jest mi bardzo miło przywitać Cię w podcaście Po godzinach. To audycja, w której poruszamy tematy związane z biznesem, karierą zawodową i wszelkimi formami rozwoju osobistego. Do naszego programu zapraszamy inspirujących gości i razem z nimi dzielimy się wiedzą. Podcast Po godzinach realizowany jest przez ARCHE Consulting. Dziś naszym gościem jest Stanisław Biegier, Business Development Manager w ARCHE Consulting.
Cześć, dzień dobry.
Staszku, powiedz mi, ile ty lat tu już pracujesz?
Otóż dziewięć. W marcu minęło dziewięć lat, jak pracuję w Arche, więc zacząłem już ten dziesiąty rok. I bardzo szybko to leci. Mam wrażenie, że pierwsze pięć lat tak się powiedzmy troszeczkę ciągnęło. Natomiast te dru- ta druga piątka, która się już teraz powoli kończy, bardzo szybko przelatuje.
Cały czas w obszarze Business Development?
Cały czas, od samego początku, cały czas business development.
To aż pali się do tego, żeby wprowadzić nas w temat dzisiejszego spotkania, czyli wypalenie zawodowe. Jak się pali, to wypalenie.
Mhm.
dziewięć lat w ARCHE Consulting, dziewięć lat w obszarze Business Development.
Sam się dziwię. <laughs>
No to opowiedz mi proszę, co powoduje, że tu tak długo jesteś.
Um, też się nad tym zastanawiałem, ale y, jakby te, ten dziesiąty rok w Arche zbiega się z dwudziestym rokiem pracy zawodowej generalnie. Także przez ten czas już zdążyłem troszeczkę y, zobaczyć świata, poznać firm różnych, y, porównać z innymi organizacjami, jak się gdzie indziej pracuje. I myślę, że to już jest ten czas, kiedy ja doceniam różne rzeczy a, i znalazłem to wszystko w Arche. Być może też jest to związane już troszeczkę z wiekiem, gdzie człowiek już zaczyna szukać pewnych, y, y, pewnej stabilności, a więc może to też powoduje, dlaczego już dziesiąty rok z Arche moja przygoda trwa. Y, Myślę, że w Arche udało mi się znaleźć to wszystko, y, czego ja oczekuję od pracodawcy. Tak jak mówiłem, te drugie pięć lat szczególnie bardzo szybko przeleciało, więc tutaj się cały czas coś dzieje, cały czas są nowe wyzwania. Myślę, że to jest coś, czego ja potrzebuję w pracy.
To jest to, co cię napędza?
Myślę, że tak.
A co jeszcze powoduje, że tobie się chce?
Co jeszcze powoduje, że mnie się chce? <laughs> Na pewno y, to, że widzę, że mam jakiś wpływ na to, co się dzieje w tej firmie. Że ta firma pozwala ludziom mieć takie poczucie przynajmniej. <laughs> E, natomiast ty też dobrze o tym wiesz, mamy co, co poniedziałek spotkania, gdzie jakby zarząd nas pyta, słuchajcie, jest taki pomysł, co o tym myślicie? To jest, to jest myślę, bardzo fajne podejście, nie wszędzie takie podejście jest, nie wszędzie y, ludzie mają ten realny wpływ na to, w którą stronę pójdzie firma, jaką decyzję podejmie. Także myślę, że to też jest jedna, jedna z tych kwestii, y, które pomagają mi tutaj być, że chce mi się tutaj przyjeżdżać. No na pewno też ludzie, bo, bo to jest bardzo ciekawa pod tym względem organizacja. Kiedy zaczynałem przygodę z Arche, było trzydzieści osób, teraz jest już prawie sto pięćdziesiąt. I cóż, spotkaliśmy się tu z wieloma różnymi osobowościami i myślę, że to też jest poniekąd siła Arche, że łączy ludzi o bardzo różnych osobowościach, wymusza troszeczkę ten dialog, współpracę różnych i pokoleń już teraz, i, i, i różnych poglądów. I to jest coś bardzo ciekawego według mnie również.
A jak, Staszku, ty rozumiesz pojęcie wypalenie zawodowe? Co to dla ciebie znaczy?
Mhm. Dla mnie pojęcie wypalenie zawodowe to jest generalnie bardzo trudne pojęcie, bardzo trudny temat według mnie, bo to jest trochę tak jak w życiu z depresją. To jest taka depresja zawodowa jak dla mnie. Kiedy człowiekowi się nic nie chce, kiedy człowiek jest przytłoczony wszystkim i nie wie, jak z danej sytuacji wybrnąć. Na szczęście ja ze swojej strony te... trudno mi troszeczkę mówić na, na temat tego pojęcia, bo raz uważam, że to jest bardzo indywidualne, a dwa, że ja na szczęście znam to tylko i wyłącznie z y, teorii.
Okej, to dla uzupełnienia ja trochę o tej teorii. Wypalenie zawodowe to taki zespół cech psychicznych, społecznych, emocjonalnych, które powstają na wskutek długotrwałego stresu w miejscu pracy, takiego wyczerpania psychicznego i fizycznego związanego z wykonywaną pracą. Wypalenie zawodowe to trochę więcej niż taki, wiecie, spadek energii, taka po prostu niechęć do pracy. Wyczerpanie emocjonalne, które przyczynia się do tego wypalenia zawodowego, to efekt bardzo głębokiego rozczarowania też i pracą, i sensem tej pracy, misją. Jeśli myślimy o wypaleniu zawodowym, to myślimy o takich trzech elementach, które bezpośrednio się z nim łączą. Emocjonalne wyczerpanie właśnie, taka depersonalizacja, czyli obojętność wobec innych osób, taka postawa zdystansowana, taka e, postawa dehumanizacyjna trochę i subiektywne obniżenie oceny własnych dokonań. I teoria mówi, że na wypalenie zawodowe narażone są przede wszystkim osoby, których obowiązki są związane z pracą z ludźmi. Staszek, to jest twoje stanowisko.
A zgadza się. To jest moje stanowisko, to jest praca z ludźmi, ale to też jest trochę chyba to, co mnie nakręca. Praca z ludźmi y, pozwala mi poznawać coraz to nowych ludzi, nowe organizacje. Y, sam właśnie tak, z jednej strony mówisz praca z ludźmi, z drugiej strony ja mam możliwość poznawania różnego rodzaju produkcji. Y, wycieczki po produkcji z naszymi konsultantami to jest też bardzo fajna rzecz i to łączy z jednej strony y, kwestie techniczne, gdzie nigdy nie uważałem się za osobę techniczną, natomiast Przyglądanie się produkcji różnego rodzaju komponentów jest dla mnie po prostu ciekawe. A z drugiej strony to jest praca z ludźmi, to jest pokazywanie naszym konsultantom również firm, pomoc w rozwoju tych konsultantów, bo dla nich to często jest coś wow, bo są pierwszy raz gdzieś na produkcji, są pierwszy raz na spotkaniu z prezesem, z H R menedżerem, także to, to ja widzę też, jaki to ma wpływ na nich, na ich pracę i to jest bardzo fajne, coś, co mnie właśnie nakręca.
Czyli tak podsumowując tę część, gdybym zapytała się ciebie, Staszku, czy ty, czy ty czujesz się wypalony? Odpowiedziałbyś mi?
Absolutnie nie.
Okej, a co z tymi łagodniejszymi stanami? Typu nuda, rutyna, zniechęcenie, jakaś taka okresowa demotywacja. Masz takie okresy w pracy?
Coś mówiłaś o, o dehumanizacji, <laughs> więc myślę, że gdybym powiedział, że absolutnie takie, takie stany mnie nie dopadają, no to, to chyba byłbym gdzieś właśnie odczłowieczony. A jak najbardziej myślę, każdy z nas, jesteśmy tylko ludźmi, każdy z nas trafia na takie dni gorsze, kiedy, kiedy się po prostu nie chce. I to trzeba jakoś, jakoś zwalczyć w sobie, przetrwać ten czas. On nigdy nie trwa długo, także czasami pomimo tego, że rano przyjdę, stwierdzę, niekoniecznie mi się dzisiaj chce, to jednak poczucie obowiązku i rytm dnia sprawi to, że pod koniec dnia ja zapomnę o tym, że mi się nie chciało, bo są po prostu rzeczy do załatwienia, z którymi trzeba sobie poradzić. A czasami na drugi dzień dopiero z nową energią trzeba się za to wszystko zabrać i, i pójść do przodu.
Okej, czyli jakbyś mógł tak wylistować trochę, co robisz, żeby te stany nie przekształciły się w taki stan długofalowy?
Absolutnie uważam, że jakby powinniśmy, według mnie, powinniśmy pozwolić sobie na to, żeby takie stany przychodziły od czasu do czasu, bo tak jak mówię, jesteśmy ludźmi, więc to jest naturalne, że takie stany przychodzą. I tutaj znowu przychodzimy do tego, że jest to kwestia indywidualna. Każdy sobie z tym inaczej poradzi. Niektórzy potrzebują od godziny ósmej do dziewiątej trzydzieści, żeby nikt nie podchodził, nie zadawał pytania, bo oni się dopiero rozkręcają. Nie zawsze druga strona jest tego świadoma i podejdzie i zapyta, oczywiście w, z dobrymi intencjami, natomiast może się spotkać niekoniecznie z jakąś przychylną odpowiedzią czy zachowaniem.
Nie mów do mnie teraz.
Dokładnie. Także y, każdy zna siebie najlepiej i, i, i ja bym tutaj nie był za tym, żeby listować jakieś rady, porady, bo to każdy musi poznać siebie. Y, docieramy się również w organizacji, bo, bo dochodzą nowe osoby i, i też ich musimy poznać, także to jest kwestia taka bardzo indywidualna. Ja sobie y, z tym radzę y, Tak jak mówiłem wcześniej, ja potrzebuję nowych wyzwań, ja potrzebuję czegoś, czegoś nowego, także załatwienie jednego tematu, pójście w drugi jest również jakimś takim motywatorem dla mnie.
Okej. Powiedz mi, ile w tym wszystkim jest winy, zasługi otoczenia, a ile takiej e, twojej pracy, jakichś takich wewnętrznych czynników podejścia do życia, które masz, w tym właśnie, że nie pozwalasz tym stanom się przekształcić w wypalenie?
Ja myślę, że ludzie jak najbardziej, bo tak jak wspominałem, siłą Arche są ludzie. Jest ich różnorodność, jest możliwość poznania różnych opinii, dyskusji, wyciągnięcia wniosków. Drugą, myślę, taką siłą Arche jest to, że tutaj właśnie jest miejsce na rozwój pracowników. Oprócz tego, że na rozwój, to jest też miejsce na popełnianie błędów. Dla mnie bardzo takim ogromnym, pozytywnym zaskoczeniem w momencie, kiedy rozpocząłem pracę w Arche, było to, że mając oczywiście wiele pytań, do kogokolwiek bym nie podszedł, ten ktoś odkładał swoją pracę i poświęcał mi czas. Odpowiadał na wszystkie pytania, yy, dzielił się tą swoją wiedzą i to jest, myślę, bardzo cenne i do teraz to yy, praktykowane jest u nas w Arche. Często jak rozmawiam z nowymi osobami, one sobie bardzo chwalą proces wdrożenia w naszej firmie. Yy, Mówią, że jeszcze się z, z takim procesem tak yy, rozwiniętym i z tak dużym poświęceniem czasu dla nich wcześniej nie spotykali. Myślę, że to też jest duża wartość i, i, i jest to bardzo potrzebne. Także, yy, tak jak mówiłem, jest tutaj miejsce na rozwój, na popełnianie błędów, na wyciąganie yy, wniosków i ja tak też ten swój rozwój postrzegam, że yy, trzeba z pokorą podchodzić do tego, na jakim się jest etapie, słuchać yy, osób z większym doświadczeniem, nie załamywać się, jeżeli dochodzi do jakichś niepowodzeń, porażek, tak to nazwijmy, tylko wyciągać z nich wnioski, bo najważniejsze jest to, żeby one się w przyszłości nie powtarzały. I myślę, że tutaj też czymś takim istotnym jest, często się mówi o wychodzeniu ze strefy komfortu. Dla mnie to też jest taki temat bardzo, mm, powiedziałbym, tro-, trochę indywidualny, natomiast ja jestem trochę przeciwnikiem wychodzenia ze strefy komfortu, bo po co ten biedny człowiek ma wychodzić ze strefy komfortu, specjalnie wchodzić w nią i się tam męczyć. Ja jestem raczej zwolennikiem tego, żeby tą granicę strefy komfortu przesuwać poprzez właśnie swój rozwój, poprzez naukę na błędach, Żeby raczej komfortowo pracować, ale żeby ta strefa komfortu odsuwała się od nas, żeby coraz to większe wyzwania nie były dla nas aż tak ogromnymi wyzwaniami, żebyśmy sobie nie mogli z nimi poradzić.
Okej. Gdybyśmy mogli podsumować, jakie takie wewnętrzne czynniki sprzyjają unikaniu wypalenia. Mówiłeś o pokorze, mówiłeś o takiej chęci przesuwania sobie granic strefy komfortu, takiego własnego rozwoju.
Mhm.
Co jeszcze?
Z tym przesuwaniem granic mam na myśli zwężanie właśnie, żeby ta nasza strefa komfortu była jak najszersza, a strefa poza komfortem jak najwęższa, albo żeby obejmowała już coś, o czym w życiu nie myśleliśmy, że w ogóle jest w zasięgu naszej strefy. Jeżeli chodzi o te, te pozostałe czynniki wewnętrzne. Ja myślę, że tutaj yy, znowu wrócę do tematu ludzi w Arche. Yy, warto korzystać yy, z doświadczenia innych osób yy, i to nie zawsze yy, z doświadczenia osób starszych. Yy, myślę, że taka otwartość na doświadczenia, opinie innych yy, jest bardzo ważne, bo yy, trzeba się też, myślę, chronić przed takimi klapkami na oczach, przed zaszufladkowaniem, żeby być otwartym na, na świat, na innych, co pozwala często na refleksję i przewartościowanie pewnych swoich wcześniejszych założeń. Może się okazać, że da się coś zrobić inaczej, łatwiej albo skuteczniej. Także warto, warto ta otwartość, myślę, też jest bardzo ważna.
Okej. Czyli gdybym postawiła przed tobą taką osobę na początku swojej kariery, albo taką, która jest teraz w fazie zmiany pracy, to powiedziałbyś jej bądź otwarty, otwarta i co jeszcze byś jej powiedział?
Nie bój się popełniać błędów, pytaj, nie bój się pytać. Tak, to też jest bardzo ważne. Bo wiadomo, nowa organizacja, stres z tym związany, bardzo duża ilość informacji, może dojść do takiej sytuacji, że ktoś boi się o coś zapytać, bo wie, że kiedyś była o tym mowa, no to jak teraz mam o to pytać, jeszcze mi powiedzą, że nie słuchałem, nie słuchałem, a więc może się z tym rodzić dodatkowy stres, więc nie bój się pytać na pewno. Natomiast to też jest, ja wspominałem o tym na początku naszej rozmowy, że w Arche doceniam pewne kwestie na podstawie swoich wcześniejszych doświadczeń i obserwacji na rynku. Jeżeli mówimy o osobie, tak jak powiedziałaś, która rozpoczyna dopiero swoją karierę, to my możemy zrobić wszystko. Bardzo dużo możemy zrobić, żeby utrzymać ją w naszej firmie, żeby pokazać z jak najlepszej strony, zapewnić jak najlepsze warunki. Natomiast taka osoba ze swojej po prostu ciekawości świata Może po roku stwierdzić, szukam nowego miejsca pracy. Bo też y, słuchając, y, teraz będzie lokowanie produktu, słuchając poprzedniego podcastu, e, dowiedziałem się w nim, jak bardzo młodzi ludzie postrzegają teraz y, swoje przywiązanie do pracodawcy, kiedy oni zaczynają y, szukać nowej pracy. Także zainteresowanych odsyłam, nie będę tutaj zdradzał, co było w poprzednim odcinku. Więc tak jak mówię, tutaj nie możemy zatrzymać tych ludzi na siłę, bo to wiadomo też, jak, jak jest takie powiedzonko o, o niewolniku i pracowniku, yy, także nie zniewolimy ich oczywiście i musimy im dać możliwość yy, zobaczenia świata, że tak powiem, zobaczenia, jak to jest gdzie indziej. Yy, więc tutaj choćbyśmy się nie wiadomo jak starali, to tego nie zrobimy, nie, nie zatrzymamy takich osób. Natomiast myślę, bardzo, bardzo ciekawym jest to, że obserwujemy też powrót byłych pracowników Arche. To już nie jest jedna, dwie osoby, jest ich więcej u nas. Osoby, które kiedyś zdecydowały się odejść z organizacji, a teraz wróciły. I to też pokazuje, jedne wróciły na podobne stanowiska, jedne na, na ciut wyższe, jedne się zajmują zupełnie czym innym. Więc jest to też, yy, myślę, jedna z cech Arche, że niekoniecznie, bo ja akurat jestem ten dziesiąty rok na stanowisku związanym z rozwojem biznesu, natomiast wiem, że jeżeli chciałbym robić coś innego, na pewno byłaby taka możliwość i przynajmniej usiedlibyśmy do rozmów i spróbowali coś nakreślić ciekawego. Także to też są te możliwości, które, które daje Arche. Więc jeżeli chodzi o te rady dla, dla osób na początku, czy też zmieniających, to myślę to, o czym mówiłem na początku, czyli brak lęku przed popełnianiem błędów, pytanie, rozmowa. Rozmowa bardzo dużo może y, pomóc i załatwić.
Okej. A co poradziłbyś osobom, które już być może dłużej pracują w swoich organizacjach, właśnie są w tej fazie takiego zniechęcenia, takiej demotywacji?
Mhm.
Jaka byłaby tu taka rada od ciebie?
Ja nie wiem, czy ja to mogę o tym mówić, <laughs> A, bo też uważam, że y, praca powinna nas cieszyć, więc my musimy mieć pewność, że robimy to, co lubimy, coś, co sprawia nam tą przyjemność. E, Na siłę męczenie się też nie jest niczym dobrym. E, Może być tak, że ktoś potrzebuje wsparcia lidera, jakiejś, jakiejś takiej ścieżki naprawy, poprawy, wyjścia z tej sytuacji. Ważne jest to, że jeżeli taka osoba znajdzie się w sytuacji, w której wydaje się, że już jest bez wyjścia, że przytłoczy ją ogrom obowiązków, ogrom niepozałatwianych spraw, żeby taka osoba nie bała się pójść do swojego team leadera, porozmawiać, powiedzieć, jak sytuacja wygląda. Być może ona, ona wcale nie jest taka tragiczna, na jaką według tej osoby wygląda. Może można sobie łatwo z nią poradzić. Tylko ważne jest też, żeby szybko zareagować, żeby nie, nie dopuszczać do tego, żeby się ta sytuacja rozwijała. Bo tutaj ten moment, w którym zareagujemy, im wcześniej, tym lepiej. Im wcześniej jesteśmy w stanie jakieś yy, przedsięwziąć środki zaradcze, tym większa szansa na, na sukces i na wyprowadzenie tej sytuacji. Także tutaj jest ważne to, żeby się zwrócić ewentualnie o tą pomoc, bo jeżeli team leader czy, czy inny przełożony nie wie, że coś się złego dzieje, może pomyśleć, że wszystko jest w porządku, wszystko idzie swoim torem, więc tutaj ważne, żeby, żeby o tą ewentualną pomoc poprosić.
Bo przełożony to nie wróżka.
Dokładnie. A nie wróg.
Tak.
<laughs> Bo jakby cel mamy wspólny, także to też jest bardzo ważne, żeby mieć tą świadomość.
Kilka ważnych rzeczy wybrzmiało dzisiaj. Problem wypalenia łączy dwie strony. Z jednej strony firma, bo mówiłeś sporo o Arche, warunki, które firma daje, możliwości, które firma daje, kulturę organizacyjną, którą firma ma, która może sprzyjać mniej lub bardziej wypaleniu lub mniej lub bardziej zadowoleniu z pracy. Z drugiej strony takie nasze podejście, chęć szukania pomocy, otwartość, pokora, ale też chęć robienia tego, co nam sprawia frajdę.
To bardzo ważne.
I te dwie strony łączy ta sfera relacji, o której dużo mówiłeś, czyli pozostawaniu w relacji, utrzymywaniu tego kontaktu, wchodzeniu w te kontakty, uczeniu się od siebie nawzajem. Czy tak moglibyśmy podsumować tę rozmowę?
Jak najbardziej. Walczmy o te relacje, pracujmy nad nimi, bo szczególnie teraz, kiedy pandemia zabrała nam możliwość y, łatwiejszego budowania tych relacji, teraz musimy to troszeczkę nadrobić i utrzymywać, pilnować.
Dziękuję Ci, Staszku, za rozmowę i liczę na kolejne dziesięć lat w Arche.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za poświęcony czas. Jeśli spodobał Ci się ten odcinek, koniecznie podziel się nim z innymi i udostępnij go w swoich social mediach. Będziemy wdzięczni za wystawienie oceny na Spotify lub iTunes i zaobserwowanie naszego kanału. To wszystko na dziś. Do usłyszenia po godzinach.